Moi drodzy, nagrywając ten filmik nigdy w życiu nie myślałem, że moja nagrywarka przy telefonie w dupę ma taki kurde odpieprzony design i tak dalej. Ogólnie chodzi tu o to, że mogę nazywać, tak jest, nagrywać obraz z gry bez dźwięku dookoła i to jest właśnie strasznie super.
Always on the way.
Ale wiadomo, kurde, moje reakcje plus minus są na wagę złota. Chcecie mieć potem dowód, żeby mnie zeszmacić i tak dalej, ale dobra, siemano moi drodzy, z tej strony Albana, dzisiaj gramy Mathildą. Mathildą, którą każdy mógł dostać za darmo i ja oczywiście tę okazję wykorzystałem, tylko że na drugim koncie.
Always on the way.
Tak samo było w sumie z Benedettą, którą nagram później. I tutaj chciałem pójść full AP, nie żadnego supporta, w końcu to support assassin. I co wyszło, to wyszło. Buildzik macie oczywiście w miniaturce. Co jest moim szczególnym utrapieniem, jeżeli chodzi o nią? Jeden zły ruch i jesteście... Nie będę tutaj mówił złych rzeczy. Chociaż że na początku powiedziałem. I nasz team jest, no... A co ja będę mówił o teamie? Mam nadzieję, że wam się gierka spodoba i zadbam o... Bo zadbałem o wszelkie pomyślności. To jest pierwsza gierka na YouTube'a, więc dlatego tak jak z Paquito, gdyby się nie wiem co stało, a tu się nie stało nic takiego, no jedynie parę razy umarłem, ale no parę razy też zabiłem i miałem ponad 10 asyst.
Welcome to Mobile Legends!
To koniec spoilerów.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Zapraszam do oglądania, pozdrawiam was, lećcie do boju i widzimy się w odcinku z Benedettą, gdzie już wreszcie będzie mój skromny komentarz.
Smash them! All troops deployed!
I żadnej muzyki, bo jestem biedakiem. Wiem, że wtedy dodawałem, ale cholera jasna, za dużo to miejsca na zabierało mi.
A jeszcze o ironię grałem na Clint'a. Przypadek? No chyba nie sądzę. Ale jak na postać, która na początku zadaje 870 obrażeń magicznych z jednej pierwszej umiejętności, to chyba coś porąbanego.
What doesn't kill you makes you stronger.
Znaczy wiadomo, więcej jeszcze zadawała, kiedy wychodziła. A dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, jak działa Mathilda, gdzie ja o tym też zapomniałem, jej pasywka ładuje się, kiedy ona chodzi i zadaje ulepszone obrażenia, czy to fizyczne, czy magiczne.
At least you tried. Well,
Znaczy, no to jest taki fik obrażeń fizycznych z magicznymi. Jej pierwsza umiejętność to takie orby latające wokół niej. Praktycznie nazwali je wispami, ale no... Ja jestem po wielu sesjach Phasmofobii i to jest kurde... I to są kurde orby. Nie próbujcie zmieniać nazwy. W ogóle trafiliśmy na Progroka. Jak będziecie mogli zobaczyć, sporo z nim <laughs> pisaliśmy.
better be on the road, Clint. It's a long way. Luck is something you
A i tak dał porządny wpierdziel. No i im więcej chodzicie, tym więcej orbów wam Mathilda zrespi.
What doesn't kill you makes you stronger.
Dodatkowo może zrespić maksymalnie 6 orbów i tylko i wyłącznie kiedy ultuje jest to możliwe.
We better be on the road, Clint. It's a long way.
Próbowałem, mówię wam, nawet przy full movement speedzie, no ni cholery się to nie udaje. Druga umiejętność to doskok z tarczą, a jak widzicie, nad waszymi bohaterami sojuszniczymi pojawia się taki motylek, co oznacza, że pojawia się tam dodatkowa umiejętność i jeżeli na nią klikniecie, to przeteleportowujecie się do Mathildy, gdziekolwiek ona nie stoi, jeżeli tylko macie taką możliwość.
Only the brave have the courage to confront the intruders. We better be on the road, Clint. It's a long way. What doesn't kill you makes you stronger.
A ulti to takie... O ja pierdzielę. Mathilda po prostu kołuje się w koło, zasypuje wroga orbami. Zadaje no całkiem, całkiem obrażenia.
Only the brave have the courage to confront the intruders.
A co najlepsze, ona może to skastować nawet przy outrange'u. Mam nadzieję, że tutaj też można to pokazać.
We better be on the road, Clint.
Ale prawdopodobnie z tej umiejętności będę korzystał później.
It's a long way.
No i to jest jedyna możliwość, żeby z pierwszej umiejętności zdobyć 6 orbów. Z pierwszej umiejętności można maksymalnie 4 orby, przy dobrych wiatrach 5.
Don't ever look back.
Tak więc tak wygląda Mathilda. Jeżeli coś pominąłem, to sorry.
Luck is something you In this land.
Nie wiem, czy ten shield dajesz tylko sobie, czy możesz też dać...
Enemy has slain the turtle.
O, widzicie? Nie wiem, ile tam dałem orbów, ale kiedy tak patrzyłem na to tak badawczym wzrokiem, po prostu naliczył...
Has been slain.
Nie naliczyłem, pokazało mi, że było 6. Tak więc to jest Mathilda, mam nadzieję, że się <laughs> spodoba, jeszcze raz to mówię, standardowa
Killing spree!
śpiewka, pozdrawiam was, lećcie do boju, trzymajcie się, cześć.
What doesn't kill you makes you stronger. Any luck you could run from this?
Has been slain.
Look above the horizon rises the beautiful sun.
An enemy has been slain.
Look above the view in this land.
You have slain an enemy. You have been slain.
What doesn't kill you makes you stronger.
Enemy rampage.
Look above the view in this land.
Initiate retreat. You have slain an enemy.
Above the horizon rises the beautiful sun.
Turtle resurrecting soon.
I can't get more view in this land.
More excited to get
Going now. Look above the view in this land. I can't get any luck I.
You have been ally has been slain. Mega kill! The enemy has slain the turtle. We're behind in gold.
Look above the view in this land.
Our turret has been destroyed.
I can be faster.
You have slain an enemy.
What doesn't kill you makes you stronger.
Request backup.
We'd better be on the road, Clint. It's a long way.
An ally has been slain. Unstoppable!
Above the horizon rises the beautiful sun. We'd better be on the road, Clint.
Let's make our debut in this land.
It's a long way. Let's make our debut in this land.
Your team destroyed a turret.
Let's make our debut in this land. Above the horizon rises the beautiful sun. Any luck you could run from this?
Your turret.
Only the brave have the courage to confront the intruders.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Debut in this land. Only the brave have the courage to confront the intruders. Let's make our debut in this land.
Our turret is under attack. Enemy killing spree.
Above the horizon rises the beautiful sun. Let's make our debut in this land.
Enemy has been slain.
Any luck you could run from this? Above the horizon rises the beautiful sun.
Let's make our
Debut in this land. We better be on the road, Clint. It's a long way.
Well played.
Only the brave have the courage to confront the intruders.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed.
Above the horizon rises the beautiful sun. We better be on the road, Clint. It's a long way.
Launch attack!
Only the Brave have the courage to confront the intruders.
Enemy godlike!
I can't get more excited to get going now.
You have slain an enemy!
Let's make our debut in this land.
Unstoppable! Our turret has been destroyed.
I know some really cool cowboys, and we once fought side by side.
Enemy killing spree! Shut down! Enemy legendary! Request backup!
What doesn't kill you makes you stronger.
Request backup! Our turret has been destroyed. Launch attack! Our inhibitor turret is under attack.
Let's make our debut in this land. Well, yes, you didn't make it, did you?
Enemy has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Let's make our debut in this land. We better be on the road, Clint. It's a long way. Only the brave have the courage to confront the intruders. I know some really cool cowboys, and we once fought side by side. At least you tried. Well, look, yes, you didn't make it, did you? We better be on the road, Clint. It's a long way.
Our turret is Under attack.
At least you tried. Well, you didn't make it.
Ally has your team destroyed a turret.
Welcomes you in this.
Enemy double kill. Enemy launch attack.
What doesn't kill you makes you stronger.
Our inhibitor turret is under attack.
Our turret has been destroyed. Don't ever look back.
You.
Land.
Monster kill.
Only the brave have the courage to confront the intruders.
Initiate retreat.
Don't ever look back. Let me welcome you in this land.
An enemy has Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Rises right from this.
The beautiful sun. An enemy has been slain.
Let me welcome you in this land.
Enemy legendary. Shut down. Godlike.
Hey, not bad.
Only the brave have the courage to confront the intruders.
You in this land. Shut down.
I'm not yet strong enough, but I will protect them. Only the brave have the courage to confront the intruders. Let me welcome you in this land.
I can be faster. Ally has slain Lord.
I know some really cool cowboys, and we once fought side by side.
Let me welcome you in this land. You have slain an enemy. Request backup.
What doesn't kill you makes you stronger.
Let me
Welcome you in this land.
Request backup. You have been slain. Your team destroyed a turret.
Let me welcome you in this land.
Legendary.
I know some really cool cowboys, and we once fought side by side. Let me welcome you in this land. Well, I guess you didn't make it, did you? Above the horizon rises the beautiful sun you in this land.
Let me welcome
Only the Brave have the courage to confront the intruder.
Ally has been slain.
Let's make our debut in this land. Don't ever look back. Let's make our debut in this land.
Shut down.
Any luck you can run from this?
You have slain an enemy.
Let's make our debut in this land.
You have been slain. I won't.
Let's make our debut in this land. It's a long way.
Legendary!
Let's make our debut in this land. Above the horizon rises the beautiful sun. Let's make our debut in this land.
You have slain an enemy, Lord.
Let's make our debut in this land.
Down.
Let's make our debut in this land. Let's make our debut in this land.
Legendary!
Any luck you can run from this?
You have slain an enemy.
Let's make our debut in this land.
An enemy has been slain.
Let's make our debut in this land.
Your team destroyed a turret. Victory!